Czyli tu z jęczmieniem i dwudziesty szósty czerwiec w gołębniku wdowców. Jak widać, grupa gołąbków już z ochotą przebywają w gołębniku. Udało się dzisiaj błyskawicznie pokonać ten dystans. Dziewiąta dziewiętnaście, pierwszy ląduje dziesięć osiemdziesiąt osiem. Akurat klip nagrywałem, na szczęście nie zauważył mnie, wskoczył, skonstantował się, na chwilę wyleciał, ale po zawołaniu już z drugim gołąbkiem powrócił. Rzecz w tym, żeby te gołąbki mieć maksymalnie oswojone, żeby się nie bały właściciela. Tak jak teraz mam drzwi otwarte, nic mi tu nie, nie wyleci. One z lubością przebywają, tutaj oswojone są, karmienie na zawołanie. Przede wszystkim należy pokochać gołębie, w ten czas one odwdzięczają się dobrym przylotem. Nie można ich eksploatować zbytnio, dawać przerwy, dawać odpoczynek. One wykonały po dziesięć lotów. Jako gołębie roczne to wystarczy. Tydzień w tydzień, przy czym to loty były dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt. No dzisiaj lot ponad czterysta kilometrów okazał się jednak sukcesem. Prawie komplet już w gołębniku, w kilka minut się zleciały te gołąbki, potwierdziły swoją klasę i właściwe przygotowanie. Werworty i wyżymacze Ryszarda to jest to. To jest marzenie całego życia, zakupione u Heinza Fulgoniego poprzez Marcela Desmeta i Alojza Sztykielbauta, do tego Vervoorty, czyli gołębie krótki, średni dystans wywodzące się z Jansenów. One wynagradzają się to kapitalnym powrotem do gołębnika. Spójrzmy jeszcze na chwilę, jak one wyglądają, jak się czują. Ja już się żegnam. Teraz jadę na urlop, ale jeszcze w międzyczasie coś wrzucę na San Niklas, czy przede wszystkim na Ostendę, a może na Le Havre, bo pstry Karol dzisiaj był czwarty, czyli tutaj w rywalizacji z Rosiakami pokazał, że stara kość się nie poddaje. <laughs> Ryszard Bogatynia, Polska. No, kolejny samczyk wrócił z lotu. Tak więc dzisiejsze jest to kapitalne. Tak, wrócił tutaj mój czempion dziesięć siedemdziesiąt dwa do swojej ulubionej samisi dziesięć osiemdziesiąt trzy. A jest również parka Vervoortów. Jak wspomniałem wcześniej, te gołębie darzą się niesamowitą miłością, jak również walką o powrót do rodzinnego gniazda. No, no jest, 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 jest. W przyszłym roku na pewno wykażecie się jeszcze większym talentem. No i tak to wygląda powrót Vervoorta do swojej samiczki. Dzisiaj przypomnę, o, kolejny gołąbek wrócił z lotu. Tym razem wrócił Rysiu. Rysiu, brawo Rysiu. Brawo Rysiu, idź Beatka do Rysia. Idź, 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 idź Beacia. Idź, małżeństwo doskonałe. No idź, idź, idź Beasia. Rysiu wrócił do ciebie. Wrócił Rysiu, idź Beatka, masz Rysia już. No już masz Rysia. Już, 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 już. Idź do Rysia. Idź, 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 idź. Wrócił Rysiu, kochany mój. Jest parka. W różowym pokoiku mieszkają Beacia i Rysiu. Ta jest cudowna parka wyżymaczy na przekrój. Tato, słynny Kubuś, zwycięzca lotu z Ostendy, uczestnik lotu z Orleanu, zwycięzca lotu z klubu Marynarzy ze Szczecina. Mnóstwo, mnóstwo sukcesów. A mama dziesięć osiemdziesiąt dziewięć, która jako młoda pokonała dystans Suwałki Bogatynia sześćset pięćdziesiąt kilometrów i tak została ugruntowana linia gołębi wyżymaczy. Dodam tylko, że nie kolorowe rodowody nie lecą, to jest bzdura, tylko intensywne lotowanie i szlachetna krew wywodząca się od hodowców, którzy na przestrzeni dziesiątków lat intensywnie lotują. Takim był Heinz Fulgoni Zunder, który nabył gołębie od Marcela Desmeta z Waregem, a ten z kolei Aloisa Sztykielbauta. Ja tutaj kontynuuję tą passę, ostro lotując wyżymaczami. Beacia i Rysiu.
Tak więc widać, dosyć ładnie grupka przyleciała tutaj. Chwilowo je zostawię tutaj, niech wypoczywają sobie. I oczekujemy na przelot jeszcze. Nie widzę jeszcze jednego niebieskiego samczyka. Tutaj jest jego samisia, czeka na jego przylot. Ze Słonecznego Gołębnika Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska. A jedzcie sobie, jedzcie. Jedzcie sobie, jeszcze gołąbki się posilają tutaj. Bardzo dobrze. Nie widać specjalnego zmęczenia. Ja już je pozostawię tutaj. Jeszcze poprzebywają sobie tutaj samiczkami w nagrodę. Do momentu, jak ostatni doleci tu gołąbek. I później ponownie je rozdzielę i w tej pozycji one będą po prostu sobie wyczekiwać na kolejny lot. To już będzie lot prywatny. Prawdopodobnie zrobię im wschód, czyli wyżymacze nie boją się zmiany kierunków, czy to zachód, czy wschód, bez różnicy, atakują prosto do domu. czterysta trzydzieści pięć, bye bye. czterysta trzydzieści pięć, kolejny gołąbek przyleciał. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pstry Karol przyleciał, czyli ten typ bardzo dobry był. Już natychmiast muszę mu samiczkę wypuścić. No chodź, samisiu, chodź. Chodź, pójdziesz do pstrego Karola, przywitasz go. No, masz swoją samiczkę. Już Karolek, czyli Karolek jest w bardzo dobrej dyspozycji. Dobrze dzisiaj był zestymulowany. Szczególnie, że lot miał się odbywać w bardzo dużej konkurencji ośmiu do dziesięciu tysięcy gołębi z całej republiki. On potrafiłby się wyzwolić z tej grupy. Jak widać, samiczka bardzo miło go przyjmuje. Również partnerka czterysta trzydzieści pięć oraz partnerka pięćset od dziesięć osiemdziesiąt osiem. Te przywitanie jest bardzo ważne. dziesięć osiemdziesiąt sześć jest bardzo ważne. Na pewno pozostawi duży ślad w nich, ponieważ te gołębie już będą w tym roku lotowane tylko prywatnie. dziesięć lotów konkursowych dla gołębi rocznych jest to wystarczająca ilość. I spojrzymy jeszcze na pstrego Karola, dzisiaj czwarty. Czy odbędzie lot San Niklas w przyszłym tygodniu? Zobaczymy. Lot siedemset czterdzieści pięć kilometrów, jak widać, jest w bardzo dobrej dyspozycji. Pokonał grupę roczniaków. Zobaczymy.
Kolejna grupka tutaj gołąbków, którzy jako ostatni dolecieli. Czyli tutaj mamy przegląd Kordeheide, długodystansowiec. Tutaj wyżymacz, tajna broń Tosnowca. Również nie wiadomo, na co czeka, kiedy on się rozkręci. Miał tu błyszczeć. Zobaczymy, jako gołąb dwuletni, jak on sobie tu poradzi. Także komplet w gołębniku. W kilkanaście minut tu zleciały się te gołąbki. Lot czterysta kilometrów, skrócony troszkę, ale dla gołębi rocznych, które były doskonale przygotowane, to wystarczyło. Czyli żegnam się na chwilę z nimi, zrobimy jeszcze kilka ujęć, kilka fotografii i do spotkania na starcie przyszłego lotu. Czyli tu z jęczmieniem i... No, tu Holender Jansen, jedenasty rok, na dziesięć lat. Po nim między innymi Ela dostanie. Te młódeczki są dopiero dwunastodniowe, także jeszcze troszeczkę trzeba poczekać.
No, młode gołąbki już na dach wychodzą. Dzisiaj deszcz pada, więc była okazja do kąpieli. Teraz przyszedłem z pracy, więc czas na posiłek. Dzisiaj z kiełkującymi nasionami zbóż, czyli tu z jęczmieniem i, i z fasolą mungo. One rano posiłek miały, żeby nie głodne na dach nie wyszły. W tym okresie jeszcze dbamy tylko o tą muskulaturę ciała. Nie ma tam co specjalnie ich tutaj rozczulać się nad nimi. No więc ta kadra, tutaj kilka bojowych jest między nimi, przyucza je do przyszłych zawodów. A więc ta grupka jest w jak najlepszej dyspozycji. Te niektóre prosto z deszczu. A więc wszystko w najlepszym porządku.